Kąt alfa jest ostry i spełnia warunek następujący: oblicz tangens kąta alfa. Przypomnijmy sobie dwa podstawowe wzory związane z trygonometrią, jedynkę trygonometryczną i wzór na tangens. Można podane równanie przekształcić w następujący sposób. Otóż zbudować tutaj z lewej strony dwa odrębne ułamki. dwa sinus alfa przez cosinus alfa i dodać trzy cosinus alfa przez cosinus alfa. Tak normalnie, zwykle, to jak mamy wspólny mianownik, to łączymy liczniki, a w tym wypadku robimy coś dokładnie odwrotnego. Mając już e, wspólny mianownik, ten mianownik przyporządkowujemy do jednej i do drugiej liczby z licznika. No i tu czwórkę przepisujemy. Sinus y, przez cosinus, widzisz, to jest tangens, czyli tutaj mamy dwa tangensy. Cosinus i cosinus nam się skraca i wychodzi nam trójka, no tutaj cztery. dwa tangens alfa równa się cztery minus trzy to jeden. Dzielimy na dwa i otrzymujemy, że tangens alfa to jest jedna druga, co kończy nasze zadanie. Tangens kąta alfa został obliczony.